1 maja w pierwszym w tym miesiącu magazynie sportowym w telewizji Piotrków wita się z Państwem Michał Ostafijczuk. Dzisiaj rozpoczniemy od siatkówki. Zakończyły się bowiem rozgrywki siatkarskiej Ligi Szóstek, która rozgrywana była w sali Centrum Rekreacyjno-Rehabilitacyjnego przy ulicy Belzackiej. W meczu o miejsce trzecie Mamrot Wilkowyje wygrał 3-0 z Piotrkowską Akademią Sportu, ale największe emocje były oczywiście w finale. Po raz piąty w swojej historii mistrzem został Combine Volleyball Team, pokonując GKS Kamieńsk 3-2. Nagrody najlepszym zawodnikom i najlepszym zespołom wręczył dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji w Piotrkowie Leszek Heinzel.
Obserwujemy to, że z roku na rok poziom ligi samej w sobie, poziom grania naprawdę idzie w górę. Ta liga sama w sobie stała się celem i wyzwaniem dla tych drużyn, żeby ją wygrać. Przez cały sezon okazuje się, że trzeba walczyć, żeby awansować do tego play-off oraz do finałów. To tylko nas cieszy, że z roku na rok podnosimy poziom naszej ligi.
A kolejna edycja siatkarskiej Ligi Szóstek ruszy już jesienią. Piotrkowia zawiesiła mistrzowi Polski z Lubina wysoko poprzeczkę. Nasz zespół walczył przez większą część meczu z utytułowanym rywalem jak równy z równym, a do niespodzianki brakło niewiele. W 52 minucie było 21-21, końcówka należała jednak do rywalek. Piotrkowia miała kilka okazji, aby wyjść na prowadzenie, ale niestety tych okazji nie wykorzystała. Zagłębie tymczasem opanowało nerwy i ostatecznie wygrało 26-22.
Faktycznie dzisiaj chciałabym pochwalić swój zespół za to, że podjęły walkę z Zagłębiem. Pokazały, że można z nimi nawiązać równorzędną walkę. I tak jak tutaj powiedziałeś, myślę, że takie detale jak właśnie skuteczność i w pierwszej, i w drugiej połowie, bo takich sytuacji stuprocentowych miałyśmy kilka. I Basia Zima, i Monika Maliczkiewicz wyciągnęły trochę tych piłek. Myślę, że trochę chłodnej głowy, bo niektóre decyzje też, znaczy wybór sytuacji był czasami nie taki, jak powinien być, a były dogodniejsze sytuacje.
Ta skuteczność chyba w ostatnich minutach i trochę, nie wiem, czy to był brak pomysłu w ataku, ale na pewno nie kończyłyśmy w końcowych minutach bramką, no i Zagłębie punktowało i dlatego się skończyło 4 bramkami, a a nie mniejszym wynikiem.
Zostały trzy mecze do końca, w tym dwa u siebie. Być może będzie tak, że dwa zwycięstwa u siebie dadzą piąte miejsce, bo tak naprawdę tylko o to Piotrkowie jeszcze walczy.
Na to liczymy i do tego na pewno się będziemy przygotowywać, żeby te ostatnie mecze zagrać jak najlepiej i żeby jeszcze zdobyć kilka punktów.
Warto wspomnieć, że spotkanie naszej drużyny oglądał nowy prezydent Piotrkowa Juliusz Wiernicki, który na koniec wręczył nagrody najlepszym zawodniczkom. Piłkarze ręczni Piotrkowianina postanowili najprawdopodobniej podtrzymać swoich kibiców w niepewności. Mimo dużej szansy zapewnienia sobie na kolejkę przed końcem rozgrywek utrzymania w lidze, Piotrkowianin przegrał w Opolu z Gwardią 26-27, prowadząc do przerwy 16-13. Nasz zespół zaczął znakomicie. Po 20 minutach wydawało się, że kontroluje mecz, bowiem wygrywał kilkoma bramkami, a oprócz tego grał widowiskowo i skutecznie. Wszystko zaczęło się psuć w ostatnim kwadransie, a końcówka to prawdziwy festiwal błędów. Za szybko oddane rzuty, proste błędy w obronie, a na dodatek aż 4 niewykorzystane rzuty karne. W efekcie Piotrkowianin zagra 15 maja z Zagłębiem Lubin o to, aby nie grać dodatkowych spotkań barażowych z wicemistrzem Ligi Centralnej Padwą Zamość. A na kolejny magazyn sportowy w telewizji Piotrków zapraszam 8 maja.